Cześć, witaj, z tej strony Zakopiec. Dzisiaj chciałem Cię oczywiście zaprosić jak zawsze na mój fanpage Zakopiec i na mój kanał YouTube Zakopiec do subskrypcji, za zaznaczenia dzwonka, żeby być na bieżąco. A dzisiaj chciałem omówić temat kolejny dotyczący Facebooka, mianowicie jak usunąć się z grupy, ale także jak usunąć grupę, która na przykład istnieje. Mam tutaj grupę, którą stworzyłem tak na potrzeby testów i potrzebujemy po prostu zniknąć z tej grupy, ale chcielibyśmy też tą grupę usunąć. A więc tak, jak jesteśmy w jakiejś grupie i chcemy usunąć siebie, no to jest bardzo prosto, po prostu bierzemy, wybieramy członkowie, opuść grupę, tak, albo tutaj wybieramy opuść grupę i tyle. Natomiast jeżeli stworzyliśmy jakąś grupę, chcemy ją usunąć, żeby nie było tej grupy w ogóle, tak, nie istniała ta grupa, to musimy pierwsze usunąć wszystkich użytkowników. Robimy to w ten sposób, że usuwamy tutaj użytkownika. No i tutaj musimy wybrać opcję, możemy usunąć. Dodatkowo możemy zablokować członka, żeby nie mogła znaleźć, wyświetlić grupy, ani się do niej dołączyć. No to tak zrobimy. Potwierdzamy. Jak widać, zniknęła. I teraz, kiedy jesteśmy już jako jedynym członkiem tej grupy, kiedy zrobimy opuść grupę, spowoduje jej usunięcie. Więc usuwamy grupę DAX VIP 2. No i sprawdzimy, czy ona istnieje, czy nie. No i grupy nie ma. Także tak prosto możemy sobie z tym poradzić. Także jeżeli się spodobało i pomogło, dzięki za lajka, za subskrypcję. No i do następnego filmu. Trzymaj się.